Spotkaliśmy się z panem Robertem celem wykonania zabiegu z użyciem toksyny botulinowej na czoło i to zarówno na zmarszczki gładzizny, czyli tutaj mięśnie marszczące brew oraz mięśnie poziome czoła. No, okazuje się, że prawdopodobnie przyda się zabieg na kurze łapki. Pan zaciska prawidłowo tutaj oko, widać, że powstają zmarszczki, ale też, proszę jeszcze raz zacisnąć, tworzy się taka zmarszczka królicza, dlatego, <clears throat> a proszę się uśmiechnąć, jeżeli przy samym uśmiechu nie widać tej zmarszczki, dlatego też mówimy, żeby zacisnąć oczy, żeby w pełni opanować po prostu całą mimikę i zobaczyć, gdzie ten zabieg powinien być wykonany. A dlaczego mamy pana tutaj? Pan Robert regularnie przychodzi robić zabieg z użyciem toksyny botulinowej, dlatego że chce dobrze wyglądać, nie chce mieć takiej zezłoszczonej miny czy jakiejś groźnej. Pracuje, też ma swoich klientów, więc no, potrzebuje wyglądać przyjaźnie i wesoło. A co więcej, niedoceniany jest ten zabieg u mężczyzn zwłaszcza, bo mężczyzna, no wydaje się, że mężczyźni się nie starzeją, że kobiety szybciej, a okazuje się, że mężczyźni rasy kaukaskiej w porównaniu z rasą żółtą i z rasą czarną starzeją się szybciej. Zwłaszcza taki przeskok jest u mężczyzn około 30. Czyli to jest dobry moment, żeby zadbać o swoją twarz, o skórę, o zmarszczki, żeby one się nie utrwaliły. Zabieg wykonuje się w ten sposób, żeby nie utrwalały się zmarszczki, a żeby czoło wyglądało na spokojne, na wypoczęte, na pewne siebie. To u mężczyzny jest bardzo ważne, że to jest mężczyzna pewny siebie, on się nie złości, nie denerwuje, a jest mimiczny. Potrafi okazać zadowolenie, złość w sposób taki bardziej kontrolowany, więc myślę, że to dla mężczyzny jest bardzo ważne, żeby właśnie zniwelować ewentualne objawy agresji. On nie jest agresywny, on jest pewny siebie. Jak ja się zaczynałam uczyć, mówione było, że przychodzimy 2 razy w roku. Najczęściej 2 razy w roku, a w tej chwili w protokołach pojawia się już, że 2-3 razy w roku. Dlaczego? Toksyna botulinowa działa 4 miesiące. Niezależnie jaki preparat weźmiemy, biorąc pod uwagę te, które są certyfikowane, dostępne wyłącznie dla lekarzy, jest to zabieg z preparatem, który jest na receptę. Nie może tego zabiegu wykonywać ktoś, kto nie jest lekarzem, bo jeżeli by taki zabieg wykonywał, oznacza, że robi to nielegalnie, bo nie wiemy, w jakim mechanizmie nabył ten lek, a być może dostał to przez eBaya od Chińczyka i nie wiemy, co to jest, jaką to ma datę ważności, w jakich warunkach było przechowywane. Dla toksyny botulinowej przechowywanie jest bardzo istotne.
Większość toksyn musi być przechowywana w odpowiedniej temperaturze. Jest to najczęściej temperatura do 8 stopni Celsjusza. Jedna jest tylko toksyna, którą możemy przechowywać w temperaturze pokojowej. Efekt dla otoczenia nie jest zauważalny, bo następuje tak bardzo stopniowo. Po prostu znajomi będą mówić: o, wypoczęty jesteś, wróciłeś z wakacji, od razu widać, a pan będzie pracował na przykład cały czas. Więc 2 tygodnie czekamy na pełny efekt. Efekt trwa, właściwie mówi się w tej chwili, że 90 dni i potem dajemy taki miesiąc, żeby te mięśnie mogły troszeczkę popracować, żeby one nie zanikły. I to wszystko, co powinniśmy tutaj w tym zakresie pacjentowi, myślę, przekazać. Zabieg nie jest jakoś szczególnie bolesny, aczkolwiek toksyna szczypie. To jest takie ugryzienie komara, no ale dla prawdziwego mężczyzny to nie jest problem.